Czym mogą być duchy? Duchy. Jedni w nie wierzą, inni nie. Ci, co w nie wierzą, najczęściej ściśle wiążą je ze swoją religią. Ale całkowicie odrzucając na chwilę religię, czy da się wytłumaczyć duchy w sposób naukowy? Większość powie, że nie. Ale ja mam pomysł, jak wytłumaczyć duchy w naukowy sposób. Żeby to zrozumieć, trzeba sobie najpierw zadać pytanie, czym jest człowiek. Coś takiego jak dusza nie istnieje. Wywalamy to na chwilę. Człowiek jest w rzeczywistości zbiorem elektrycznych impulsów generowanych przez mózg. To one decydują o naszej osobowości, charakterze, to kim jesteśmy. Człowiek, jego jestestwo to tak naprawdę zbiór elektrycznych impulsów uwięzionych w ciele. Jesteśmy, najprościej tłumacząc, najprościej to ujmując, jesteśmy elektrycznością. Tak, ty, ja, wszyscy jesteśmy elektrycznością uwięzioną w ciele. Skoro tak, to przejdźmy do kolejnego zagadnienia, bardzo ważnego dla tej teorii, mianowicie, czym jest piorun kulisty? Naukowcy jak do tej pory jeszcze w pełni nie poznali zjawiska pioruna kulistego. Jest wiele teorii na temat jego powstawania, ale przyjrzymy się faktom. Piorun kulisty jest poruszającą się w powietrzu świetlistą kulą. Być może jest to kula zjonizowanego powietrza. Bardzo ciekawe jest to, że kiedy ta kula porusza się w powietrzu, wydaje dźwięki. Dźwięki syczenia, buczenia. Jak wspomniałem, porusza się w powietrzu, świeci, przyjmuje czasami różne kształty, a nawet rozmiary. Największe zaobserwowane pioruny kuliste miały nawet 1,5 metra wysokości. I teraz, co się dzieje, kiedy człowiek umiera nagłą, bolesną śmiercią? Jeśli coś nas boli, przeżywamy jakieś silne emocje, no to oczywiście elektryczne impulsy generowane przez nasz mózg są zintensyfikowane. Jest ich więcej, ponieważ, jak wspomniałem, właśnie odczuwamy, czy to ból, czy to jakiś bardzo silny szok. Piorun kulisty powstaje, gdy piorun uderza w ziemię. Najczęściej. Jest wynikiem silnego ładunku elektrycznego, który uderzył w materię. Być może podczas spalania tej materii utworzył się jakiś obłok gazu, który się bardzo naelektryzował w wyniku uderzenia piorunu. I teraz zastanówmy się. Wyobraźmy sobie, że taki człowiek nagle umiera. Przeżywa ogromny szok. Jego mózg generuje ogromny impuls elektryczny. I teraz Co by się stało, gdyby w wyniku takiego impulsu elektrycznego w naszym mózgu, w wyniku doświadczenia śmierci, uwolniłby się taki piorun kulisty? Porównując to do błyskawicy, no błyskawica jest jednym ładunkiem elektrycznym, pozbawionym w ogóle woli i tak dalej. Ale wyobraźmy sobie, że te wszystkie impulsy nasze w naszym mózgu, te wszystkie elektryczne impulsy, które są gwoli ścisłości właśnie człowiekiem, nami, tworzą taki piorun kulisty, który właśnie w wyniku tego, że pochodzi z naszego mózgu, jest wynikiem naszych elektrycznych impulsów, posiada jakiś tam rodzaj świadomości. Jakiś naprawdę bardzo niski, może nawet niezrozumiały dla naszego pojmowania, ale wyobraźmy sobie, że taki powstaje. Zastanówmy się, co powiedziałem wcześniej. Piorun kulisty porusza się w powietrzu, lewituje, tak jak duchy. Piorun kulisty wytwarza dźwięki podobne do syczenia, buczenia, co przypomina trochę zawodzenie, jęczenie duchów w nawiedzonych domach. Co dalej mówiłem? Największe pioruny kuliste osiągały rozmiary 1,5 metra, czyli mniej więcej tyle, co przeciętny człowiek. Rozumiecie? Wszystko zaczyna się łączyć ze sobą. Pioruny kulisty świecą, no duchy też świecą. Jakie kolory ma piorun kulisty? Biały, jasno-niebieski, jasno-zielony. Tak jak najczęściej są przedstawiane duchy na zdjęciach czy na filmach. To jest właśnie moja teoria. Czy duch jest w rzeczywistości piorunem kulistym powstałym w wyniku silnego wyładowania elektrycznego w naszym mózgu? I czy ten piorun kulisty ma w sobie odrobinę naszych impulsów elektrycznych i ma odrobinę naszej woli, naszej świadomości, przez to on przyjmuje trochę nasz kształt, żeby zastąpić sobie ciało? Moja teoria na temat duchów, jeśli chodzi o aspekty religijne, mistyczne, jest zupełnie inna, ale podchodząc tylko od strony naukowej, uważam, że duch mógłby być właśnie piorunem kulistym, ludzkim piorunem kulistym. Pomyślcie o tym. Zastanówcie się. Bo ta teoria nie jest wcale aż taka głupia. Cóż, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zapraszam do komentowania i oglądania innych moich filmów. Do zobaczenia. Cześć.